Witam, ja jestem Void
A ja Luke 1997R.
i zapraszamy <laughs> Was na nową serię z przygód z Minecrafta. No to co, zaczynamy.
Spoko. Czekaj, ja... Dobra, tam. Jakby co to. Ej, masz Optifine'a czy nie masz Optifine'a?
No mam.
A, to spoko. Będziemy to używać czasami. Ty czekaj, chyba widzę swoją rękę, jak robię drewno.
Z perspektywy Luka jakiegoś tam nie będzie, ponieważ jego komp jest za słaby, żeby przecież utrzymać Frapsa, Skype'a, Hamachi, nie? Przecież hardcore.
I serwer.
No. Kosi.
No, wiecie, ja mam 12-letni komputer, ludzie. Proszę, że to zamienię do mojego komputera. Chcesz jabłuszko?
No, hardcore. Co?
Jabłuszko chcesz?
Nie.
O, być krowę. Jest. Krowa być zła, krowa być dead. Krowa is dead. A, spoko.
Co?
Nie, nic, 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 nic. Bo zniszczyłem sadzonkę. Bo postawiłem sadzonkę i ją zniszczyłem. Optifine.
Ja chyba wczoraj dopiero Optifine'a zainstalowałem, już nie pamiętam.
Co mówisz?
Ja chyba wczoraj dopiero zainstalowałem Optifine. Ojej, jak laguje.
Aha.
Zmienię sobie ustawienia.
Przerywa cię. Przerywa cię, wiesz o tym?
Tak, mocno?
Trochę. Momentami cię w ogóle nie słychać.
To kiepsko. No, laguje mi ten, znaczy Minecraft tak FPS. Dobra, wal się.
To miejsce w Optifine opcja po prostu i tyle. Czekaj, ja nie ogarniam gdzie ile. Aha, spoko.
No, ten odcinek będzie się nazywał.
Tylko bo jakiegoś menala widzę, co się kąpił w mojej czystej wodzie. Oj, sorry, to ty. Gdzie ty jesteś?
Drzewo rozwalam. Znowu. Jak to w Minecrafcie bywa.
Czekaj, ja chcę ustawienia grafiki zmienić. O, wyszło... Nie, to... No, fuck, będę musiał chyba z serwera wyjść.
A co?
Nie, chyba nie, czekaj.
O, chyba wyjdę, albo nie.
Nie, czekaj, bo...
Ale zrobiłem epic jump.
Kurde, nie no. Jeszcze raz. Dobra.
Biorą, spamują mi tak na tym, na Skype'ie, że...
Jedź, a ja tu robiłem taki epic jump. Hop. Nie, no przynajmniej mam to nagrane. O tak, epic jump.
I tak będę to oglądać.
Krowa, krowa,
Ej, jakby co tutaj tam będę tego pisał pod filmikiem, że coś tam, coś tam, nie, coś tam, coś tam.
Ona lubi epic jumpy.
A ja lubię cię. Boże, jak u mnie pada. Dobra, jest, o, nie ogar.
Dobra. To co, może jakiś domek wybudujemy?
Masz dużo drewna?
No, stack i 16.
Czekaj, bo ja nie mogę jabłka zjeść. Aha, bo mam pełny głód. Masz.
Co? No, jabłko.
Chodź może na tamtą górę, bo tam widzę trzcinę. Wungiel widzę.
Tak? Gdzie?
No, Optifine ma. A u mnie leje. O, dynia. Te? No, dynia. Pępik! Albo może na tej górze.
Ojej, mnie tak ścina.
Co?
Mnie czasami tak ścina ostro. O, daj mi dynię.
Oj, co zbierz, bo tu już jest od, po prostu wiesz od czego. Od zasrania. Że tak powiem. Że się tak wyrażę.
I na łeb.
Ale czekaj, bo będzie trzeba chyba cięcie zrobić, bo całej nocy nie wytrzymamy, nie? Będziemy nagrywać całą noc.
Jak to nie? Nie, no jasne, że wytrzymamy.
Dobra.
Co ty chcesz?
<laughs> Boże, jak to wygląda.
Dawaj, robimy tutaj dom.
Spoko, dawaj. Ty czekaj, bo ja nie ogarniam obrazu.
A, bo ten, dynię masz.
<laughs> No. Czekaj, ja sobie zrobię. Ja zetnę to drewno i wezmę jakiś kamień gdzieś znajdę. To zrobię od razu węgiel na... Robię drzewo sadzonką. Posuwam drzewo sadzonką. Goni mnie creeper z sadzonką. Wszystko było to sadzonce. Dobra, czekajcie, ja to zaraz na hardcora gdzieś.
O,
No, mówiłem. Ej, no człowieku, gdzie ty jakieś drzwi zrobiłeś?
czekaj. Ty.
Chyba to ciąg...
Zrób ten. Drzewo mi przynieś jeszcze.
Ty, czekaj, bo ja tu ogarniam, gdzie by tu drzwi zrobić.
No już zrobiłem.
Gdzie?
Z drugiej strony.
Co?
Z drugiej strony.
Jej, mam. Fuck yeah. Fuck yeah. Fuck yeah. Idę po kobla. Ale fajny kill off. Sweet. Fuck yeah.
Chciałem coś skomentować, ale się powstrzymam.
I dobrze, zostaw ten komentarz dla siebie.
No, też tak myślę.
To czekaj, bo ja tutaj widzę krówkę.
Hej, wiesz, o której zaczęliśmy?
I widzę Endermana. Co?
O której zaczęliśmy nagrywać? Ciężko powiedzieć.
Nie pamiętam.
Dobra, kit. I tak pewnie nasza oglądalność to będzie 100.
Maksymalnie 200.
No. Tak było.
Ale tylko żeby nie było, że ja tutaj krowy, tutaj tego biorę, digam, a ty kurde się tam zabawiasz z jakąś nie wiadomo kim.
Z drewnem.
<laughs> No. I ja widzę Ender ciotę i Creeper.
Umarłeś.
Mnie zarypał, czekaj. Ludzie, sorry, ale spawn, bo ja jestem strasznie daleko. Tak daleko, że aż nie widzę nawet naszej chaty. Co do chaty. O, jest, widzę. Fuck, znowu creeper mnie goni. Man! Chciałem tylko jedzonko zjeść. Fuck. Spieprzaj. Oh man.
Uciekłeś?
Ej, powiedzieć ci coś?
No.
Snajper mnie goni. Aż trzech snajperów, creeper i jeden zombie. I Enderman. Ender crop, Ender ciota. Ej, zaraz ci chyba tego wejdzie, wiesz kto do chaty.
Enderman?
Ty. Albo gorzej, fuck, spieprzaj. Ender klopku. Dobra, dobra, dobra. No, no, chodźcie tu gnojki, chodźcie, no, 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 no. Chodźcie tu gnojki, dawaj creeper, wybuchaj.
I am your father.
Jest, wybuchaj, tak, masz rację, wybuchaj.
O Jezu.
Man!
Gdzie ty umarłeś?
Nie ma, kurde, zaraz się... A czekaj, bo mi skina nie ogarnia tego Minecraft. Nie zdążę go włodować. Wloadingować dla mnie. Dobra, mam wloadingowanego. Hej, powiedzieć ci coś, kolejny creeper mnie goni.
A ja tu ze szkieletem walczę. No i w sumie też z lagami.
A wiesz, ja tam przychodziłem? Chłopie.
Nie przeżyjesz tego w 6 survivalach. Beze mnie. Mnie tam atakowało 6 creeperów, 3 zombiaki, 5 endermanów i 20 i 5 pająków chyba. Albo nawet więcej. O, już do mnie mój przyjaciel idzie, to więc spieprzaj ode mnie. Aaaa! Creepery się cieszą, że mnie zaraz swoje chyba powieszą. Creepery, creepery, creepery się cieszą.
O Jezu. A zaraz...
Tak, wybuchaj, no masz rację, jeps.
Zaraz mnie szkielet zrobi.
Fuck. Fuck. No, fuck.
No, noob.
O, jak będzie ranek.
Co tak nubisz?
No słuchaj, no chłopie, 6 szkieletów do mnie napieprza, nie?
Ej, jaki to jest poziom ustawiony?
Dwójka.
Co?
Dwa.
A, normal.
Nie, wiesz, epic farma. Gdyby to był hard ustawiony, to wiesz co by się, jaka rzeźnia tutaj działa? Masz coś do żarcia?
Nie. Grzyba.
Bo we mnie jeden szczał, już dedam.
No nie, grzyba nie mogę. Jestem tutaj.
Siema. <laughs> Ale tutaj się osiedlamy na zawsze, czy co?
No nie wiem.
Ty, to taką stylową dupę nam zrobiłeś, że po prostu zajebiocha, nie?
Zajebiocha?
No zajebiocha.
O, myślałem, że zajebiocha.
Ty, to idź teraz skombinuj jakieś żarcie z krówek, bo ja tam miałem 6 steaka i mnie creeper mi zabił.
No chyba cię posrało. Umarłem.
<laughs> Cześć szkielet.
Ej, gdzie jest nasz dom?
Siemeniu. Tepnąć cię?
Czy nie, nie. Tak się zastanawiam.
Czekaj, czekaj, bo ja tutaj muszę ogarnąć, żeby...
Dobra, chyba za tą górą jest nasz dom.
No fuck.
No jak się teraz tepniemy?
Nie, nie za...
Mówiłem, że tam stoi.
Przecież ja wiem, gdzie jest nasza chata.
Ja tu widzę tylko lawę.
A ja widzę creepera.
O, a ja widzę ciebie.
I dwa.
Jaki lak.
Czekaj, znowu tutaj spamią się ma.
Jaki lak.
<laughs> Cześć creeper. Wiedziałem, że wybuchniesz. Dlatego zostało mi tylko jedno serduszko. Siema zombie. Creepery się cieszą, że mnie zaraz chyba powieszą. Creepery, creeper. No, fuck you bitch! Oh man. Ja bym się teraz nie szedł do domu.
Gdzie ty, gdzie, ja nawet nie wiem, gdzie jest nasz dom. O, widzę.
Wiesz, gdzie jest lawa?
Jestem ślepy.
Ale nie idź do niego.
Czemu?
Bo mamy dwóch znajomych tutaj przed chatą.
Przed chatą?
Przed chatą.
Creepery? Czy nie, szkielety.
No to i to.
No co ty?
Ja tu zauszałem.
No tak. Sfarmiły się tu na noc. O!
<laughs>
Nie wyskoczył. No weź to otwórz te drzwi, bo nam creeper szedł.
Daj mi moją siekierę i kilof.
Przecież tu nic nie miałeś.
No jak to nic nie miałem. Dawaj siekierę i kilof. Dziękować.
Dobra, to ja sobie mały kącik zrobiłem już tutaj i mamy porówno chyba. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. No. Ty masz drzwi, ja mam drzwi, spoko. A ja mam kamienną łopatę, a ty nie masz.
A ja mam skrzynkę, a ty nie masz.
Ha, ha, ha.
Nie wiem skąd, ale okej. Znalazłem.
Jak to nie? A to tylko moja to jest skrzynka, właśnie chciałem ci powiedzieć.
No i nie chcę coś stoi.
Ps, ja mam dwie skrzynki.
Ła.
Drzwi się zamyka, co?
Nie. <laughs>
<laughs> No weź.
Już to.
Ja to zjeść, bo być głodny. Ej, zamknij te drzwi, bo mnie...
Szkielet se stoi. Głupek nie atakuje. Zaraz będzie ciemno. Zamknij się.
Zaraz będzie ciemno.
Zamknij się.
Zamknij się. <laughs> Każdy to chyba już zna.
No. O Boże, strzela we mnie. Co ty robisz, debilu? Tu idzie szkielet. Ja nie mogę, debil. Wiedziałem.
Zawsze mi stąd przez pierwsze dziadzie.
Wiedziałem, że to będzie.
Pieprzaj.
Wiedziałem, po prostu. Parkour na liliach.
Fuck, czekaj.
Możemy potem przejść jakiś escape. Ej, już jak będzie dzień, to kończymy.
No to czekaj, zaraz kończymy.
Kurczę.
Jak chcesz, to możesz nagrać wielki wybuch creepera przed naszą chatą.
No dawaj.
Mi szedł.
Co?
<laughs> Nic, nic. Nice, nice.
Ja, tu dwa creepery idą. Szybko do chaty. I szybko to zamykaj. Szybko, szybko, szybko.
Tylko wybuchaj, wybuchaj, kretyn! <laughs> Głup. Jeszcze były dwa creepery, spieprzaj mi stąd.
Jestem debilem.
Powiedzieć ci coś?
Co?
Pieprzyć to. Dawaj robimy nowe te nowe itemy, idziemy na jakąś górkę, bo...
Dobra, to chodź się, tepnij się do mnie już. Tepnij się do mnie, kończymy odcinek.
Nara.
No tepaj się.
Czekaj, czekaj!
Jakie tepy?
Jestem hardcorem. Jaki łeb! Czemu z tego drzewa do końca nie ściąłeś?
<laughs> Dobra, F5.
<laughs> Nasza piękna chatka! I wszystko poszło się rypać.
No i kończymy nasz odcinek. Jak przeżyć pierwszą noc. <laughs>
Nie oglądajcie tego szajsu. <laughs> No fuck.
Dobra, cześć.
Pójdź dwa do chaty, nie?
<laughs> Naprawiaj tam, murzynie.